Cześć wszystkim, ten film jest informacyjny. W tym filmie chciałem Was poinformować o zmianach w Go Battle League oraz o nowych dodatkach w Pokemon GO związanych z epidemią wirusa. Zacznijmy od informacji o Go Battle League. Od dzisiaj aż do poniedziałku, czyli 13 kwietnia 2020 roku, Niantic wyłączył konieczność przejścia dystansu, aby odblokować walki, tak samo jak możliwość zapłacenia Pokecoinów za możliwość grania w PvP bez wymaganego dystansu. Natomiast jeśli rozpoczęliście już rundę walk, te zmiany będą obowiązywać dopiero od kolejnej zaczętej rundy. Również od dzisiaj aż do piątku, czyli 1 maja, walki z przyjaciółmi na odległość wymagają tylko pierwszego stopnia przyjaźni. Teraz omówimy sobie dodatki związane z epidemią wirusa. Potrójny Stardust oraz XP obowiązuje za złapanie pierwszego Pokemona w danym dniu. Dlatego wyłączcie sobie wtedy Star Piece i Lucky Eggi. Zmiany w giftach, takie jak zwiększona ilość prezentów, jakie możecie otworzyć z 20 do 30. Również pojemność prezentów, jaką możecie sobie przechowywać, zwiększy się z 10 do 20. I tak jak teraz widzicie u mnie na ekranie, w sklepie jest do kupienia o taki oto box, który będzie dostępny aż do poniedziałku, czyli 30 marca do godziny 22. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, obowiązkowo napiszcie hashtag 2332, a ja Wam przypnę serduszko. Pamiętajcie również, aby zostać bezpiecznym w tym jakże niebezpiecznym okresie czasu. Pozostańcie w domach, a jeżeli już musicie, to wychodźcie tylko w najważniejszych momentach. Spacery oczywiście nie są zabronione, a nawet polecane. Myjcie ręce i to tak naprawdę wszystko. Trzymajcie się.